Dobry, dzień dobry, już tylko jeden dzień został i mamy weekend, czyli co? Czwarteczek, czwartek, czwarteczek, czwartunio, parafrazując piąteczek. E, upały na dworze fatalne, praktycznie ponad trzydzieści stopni w Poznaniu, nie dało się tego wczoraj jakoś sensownie przeżyć. E, dlatego dzisiaj też jedzenie takie będzie bardziej stabilne, bo pamiętacie, że jeżdżę samochodem, w samochodzie jest piekło, także wczorajszy kurczak z soczewicą w zasadzie już był na granicy bezpieczeństwa żywności. Także dobrze, sanepid nie wjechał mi na samochód. Dobra, teraz szybciutko pokazuję, co robię. Okej. To tak, sałateczka, bo to jest dość stabilne, nawet jak zwiędnie, to się niewiele z tym stanie. Ogórek kiszony, do tego szynka taka parmeńska, żeby troszeczkę, że tak powiem, nadać jakiegoś smaczku. Do tego będą pestki dyni, słonecznik i, i, i oliwa z oliwek. A tutaj się robi omlecio. Och, widzicie, widzicie to? Czy wy to widzicie? Zakrywamy, żeby nie zwiędł. Omlecioch z jajeczek, bo to jest bardzo stabilne. Do tego pieczareczka i cebulka. I w tym momencie, jak to będzie wszystko ładnie zapieczone, odparowane, ścięte z jednej, z drugiej strony, to mogę, mogę z tym jeździć do, nie wiem, do, do Moskwy i z powrotem. No tradycyjnie na śniadanko moje prochy, do tego jakiś owoc i, i tyle. Co wy macie? Chwalcie się, pochwalcie się, co wy macie, co wy jecie w takie temperatury, bo mi się już odechciewa. No ale wiem, że muszę zjeść, tak? Rano wstaję, nie chce mi się, ale wiem, że muszę. Pamiętajcie, śniadanie jest bardzo ważnym posiłkiem w ciągu dnia. Dobra, odmeldowuję się na razinek.